W sobotę minie tydzień, odkąd zaginął 36-letni braniewianin Hubert Żmich. Pomimo kilku dni poszukiwań wciąż nie ma o nim żadnych wieści. 36-letni mieszkaniec Braniewa zaginął w nocy z piątku 28 na sobotę 29 października. Jak informują najbliżsi, mężczyzna wyszedł z domu w piątek chwilę przed 22. Pół godziny później pan Hubert odebrał telefon od żony i poinformował, że wraca do domu. Jak się później okazało, to ostatnie połączenie telefoniczne, które tej nocy odebrał mężczyzna. W sobotę żona pana Huberta, zaniepokojona nieobecnością męża, powiadamia policję. Rozpoczynają się poszukiwania. W akcji oprócz policjantów biorą udział funkcjonariusze Straży Granicznej oraz Straży Pożarnej.
W dniu 29 października otrzymaliśmy zgłoszenie o zaginięciu 36-letniego mieszkańca Braniewa. Ostatni raz pan Hubert widziany był około godziny 2 w rejonie ulicy Gdańskiej. To było z nocy z 28 na 29 październik. Po przyjęciu zgłoszenia podjęliśmy działania mające na celu odnalezienia zaginionego. W ramach możliwości przeszukaliśmy teren miasta Braniewa, szukaliśmy wśród znajomych, wśród rodziny. Niestety do chwili obecnej pan Hubert się nie odnalazł.
Tuż po zaginięciu mężczyzny policja sprawdza monitoringi. Dzięki kamerom udaje się ustalić, że Hubert Żmich w piątek około 22:30 udaje się do klubu Metro przy ulicy Gdańskiej. Z zapisu monitoringu klubu wynika również, że kilka minut przed godziną 2 w nocy mężczyzna opuszcza lokal i rusza prawdopodobnie w dół ulicą Botaniczną w kierunku chodnika przy Stadionie Miejskim. Tu ślad się urywa. W okolicy przepławki dla ryb funkcjonariusze znajdują telefon pana Huberta. Policjanci podejrzewają, że mężczyzna mógł wpaść do wody. W ciągu kilku dni straż pożarna oraz policja kilkukrotnie przeszukuje odcinek rzeki od kładki pieszej do elektrowni i w dół akwenu w kierunku Nowej Pasłęki.
W piątek rzekę ponownie penetrują służby. Tym razem w akcji poszukiwawczej funkcjonariusze wykorzystują sonar. Dodatkowo w okolicy elektrowni pod wodę schodzą nurkowie ze specjalistycznej grupy ratownictwa wodno-nurkowego.
Działania ratownicze, które realizujemy w ramach ratownictwa wodnego, są wykonywane przez pierwsze 2 godziny. Jeżeli taka informacja wpłynie, że chociażby ktoś wpadł do wody, ktoś znajduje się w zbiorniku wodnym, to te pierwsze 2 godziny od chwili wpłynięcia zgłoszenia są to działania typowo ratownicze. Dziś mówimy o działaniach poszukiwawczych. Są to działania prowadzone kolejny dzień. Trzeci dzień przeszukujemy rzekę Pasłękę na wysokości elektrowni wodnej w mieście Braniewie, aż do ujścia do Nowej Pasłęki, do ujścia rzeki do Zalewu Wiślanego. Te działania dzisiaj są na szeroką skalę zakrojone, bo po konsultacjach z Komendą Powiatową Policji, z kierownictwem Komendy Powiatowej Policji podjęte zostały działania, aby wykorzystać zarówno sonar, którym sprawdzamy dno rzeki, próbujemy zlokalizować wszystkie rzeczy, które mogłyby przypominać, cały ten obraz, który mógłby przypominać, że faktycznie w nurcie rzeki Pasłęki znajduje się osoba poszukiwana. Również są nurkowie i te dwie grupy, bo prowadzimy działania dwutorowo z wykorzystaniem 3 jednostek pływających, 2 należących do Straży Pożarnych, jednej należącej do Komendy Powiatowej Policji, dokładnie posterunku we Fromborku. No i te działania z wykorzystaniem sonaru oraz typowymi działaniami wykonywanymi przez płetwonurków, a więc te działania podwodne, wykonują i strażacy z Giżycka, i z Bartoszyc. Oni stanowią trzon specjalistycznych grup ratownictwa wodno-nurkowego. Zostali zadysponowani przez Komendę Wojewódzką Państwowej Straży Pożarnej w Olsztynie tutaj do pomocy do naszych poszukiwań. Cały dzień, pomimo niesprzyjającej pogody, prowadzimy działania zmierzające do odpowiedzi na pytanie, czy faktycznie rzeka Pasłęka kryje w sobie poszukiwanego 36-latka.
Po kilku godzinach poszukiwań służby zakończyły piątkową akcję. Nurkowie nie znaleźli nic, co mogłoby wyjaśnić zaginięcie 36-latka z Braniewa. Rodzina pana Huberta oraz policja apeluje o pomoc. Ktokolwiek widział mężczyznę lub ma jakiekolwiek informacje o jego losie, proszony jest o kontakt z Komendą Powiatową Policji w Braniewie pod numerem 997 112 lub 55 244 0200.